Dzień dobry, witam szybko i na temat. Trzy minuty. Trzy minuty macie, żeby ze mną się przejechać bez motowideł. Jest przepierniczone. Są miejsca gdzieś, nie wiem o co to chodzi. Tu właśnie stanąłem, tak to idzie. Poszły łożyska tam w tulei. Już kiedyś to miałem właśnie w pierwszym roku, czyli po sześciu latach ta awaria wróciła. No i Chrisu jest tak zdeterminowany tą pogodą. Właśnie dzwoniłem do Sławka, mówię: Sławek, pożycz header, bo u ciebie pada. Mówię, jak nie pada, to zaraz dojdzie. Mówię: Sławek, pożycz header. To jeszcze bym sobie dzisiaj obgolił to, co miałbym obgolić. Mówię, nie zjeżdżam, no mówię, morduję się, ale idzie. No nic przyjemnego właśnie, najgorzej, dobrze, że... Dobrze, że wiatr jest w jedną stronę, że nie kręci, to mi odwiewa trochę od tego, wiecie, wykoszonego i jakby zawiewało, żeby była słoma, bez szans. To by na sto procent nie poszło. Bo ja już jestem tego pewny, żeby to nie poszło. Tak się zastanawiałem właśnie, czy nie, czy ścieżki nie zostawić. Bo to już jest tak wydra, ale staram się jeszcze kosić na nawigację, jeszcze na ten punkt zerowy. To już w ogóle nie jest proste. No nie miało kiedy. Jakby na Fajrant stanęło, jutro ma padać. Spokojnie by się pojechało, kupiłoby się tuleje, kupiłoby się dwa łożyska. I w parę godzin by się ogarnęło kuwetę. Nie, no musi dzisiaj. Dzisiaj. Piątek, pią-, piąteczek, piątunio. No i jadę. Jadę bez. Trudno, nie mam wyjścia. Rozpiąłem z łańcucha. Ja mówię, najprościej łańcuch ściągnąć. Ściągamy, mówię, trzy minuty, nie będzie szło, to mówię, to to łańcuch założysz. To mówię, to mówię, że żadna filozofia. To jest ten właśnie łańcuch, co go robiłem chyba tak. Bodajże, podobny. Co w tamtym headerze robiłem od, od motowideł. Jak dobrze kojarzę, tak, to jest ten sam łańcuch. No i... No i staram się dobrze właśnie mieć trochę zapasu, bo wtedy tam się nie, nie ten No ale nie da się w drugą stronę na przykład mieć tego zapasu. No i ten, ten szpic jednak kieruje i tam gdzieś mi się potrafi zawinąć po prostu. O tak, no to w miarę to jakoś idzie. W miarę idzie, no co. Nawet dobre i dwa hektary jak na kosze, no to, to, to zawsze tutaj do przodu, no. Parę tych ton. Zostawiłem Mosusza, bo on ma bardziej taką słomę twardą, to tam to już nie przejdzie. Udałem się na Askabana. No i Askaban jakoś idzie. Można by powiedzieć. Nie wiem właśnie w takich tych punktach tutaj krytycznych, bo tu już potrzebne są motowidła. No nic, będę tutaj napierniczał jedynką ile się da. Zwolnię, może podbierze, może, może pchnie. Może pchnie. Już nie patrzę na nic, no. Ona jakby dostała jeszcze deszczu, nic by się z nią nie stało, ale... No ale zawsze to będzie trochę do przodu. Nagrywa to, czy gadam do pustej kamery?